Michał Cieślak, dominacja, przez co nieznacznie na kartach punktowych albo przez techniczny nokaut w końcowych rundach.
Infosport.pl, jesteśmy w Londynie, razem ze mną Maciej Miszkiń. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nawet Lawrence Okolie, nawet Eddie Hearn, oni troszeczkę byli w szoku, co się wydarzyło, ilu polskich kibiców przyjechało na ceremonię ważenia, żeby wspierać Michała Cieślaka.
Ja myślę, że to może być bardzo ważne w kontekście sędziowania na przykład. Jeśli Eddie Hearn zobaczy, że Michał ma potencjał sprzedażowy, jeśli niesie emocje, jeśli ma angielski agresywny styl dążący do wymian, to może być dla niego celniejszym zawodnikiem niż Okolie, biorąc pod uwagę, że Eddie Hearn od jakiegoś czasu myśli, bo nie wiem, jakie są plany, jaki jest etap realizacji tych planów o Matchroom Poland, no to pierwszą osobą, którą bym wziął z Polski, jest Michał Cieślak.
No tak sobie patrzę na Lawrence'a Okolie, ostatnio wpis na Instagramie właśnie Lawrence'a z Eddie Hearnem, tam wspólne zdjęcie, patrzenie na O2 Arenę właśnie w przyszłość, to takie troszeczkę sentymentalne, ale Lawrence Okolie tak naprawdę po raz pierwszy będzie walczył w tak dużej walce, w walce wieczoru. On z Krzysztofem Głowackim był w walce wieczoru, ale tam było bez publiczności, bez kibiców. Tutaj po raz pierwszy ma wypełnić halę O2 Arena. Pytanie, czy to jest w ogóle możliwe, żeby taki zawodnik ściągał tłumy, bo powiedziałeś o tym, że Eddie Hearn myśli. Pytanie, czy myśli też o tym?
Nie, ja myślę, że z tego, co słyszałem, jest 6 tysięcy biletów i ta pula została zamknięta, chyba te trybuny zostały oddzielone. Eddie Hearn chyba wiesz, jaki jest potencjał sprzedażowy Lawrence'a Okolie. Sam Okolie ma wcale nie do końca widowiskowy styl. Oczywiście nokautuje, potrafi mocno uderzyć, ale tylko w momencie, kiedy przeciwnik nie stawia mu oporu. I teraz będzie pierwszy test Lawrence'a. Jeśli on w takiej walce jak z Michałem Cieślakiem rzeczywiście się sprawdzi, rzeczywiście będzie widowiskowo nokautował, to może wyrosnąć na pięściarza o większym potencjale. Natomiast ja liczę, że tak nie będzie, a nawet w to głęboko wierzę.
Na zawodowstwie Okolie walczył z kimś takim jak Cieślak, bo walczył z trzema Polakami tak naprawdę na zawodowstwie, ale tutaj nikt mu się nie postawił nawet przez sekundę. Pytanie, czy on kiedyś w tak głębokiej wodzie w ogóle pływał?
Na pewno nie, ale też patrzmy na to, jak dobry jest Okolie, że nawet ze średnimi, niezłymi zawodnikami nie musiał na tej głębokiej wodzie pływać, bo bardzo łatwo ich rozbijał. Michał oczywiście też przechodził jak burza przez swoich rywali, ale miał test w postaci Ilunga Makabu, test na długim dystansie, test w walce mistrzowskiej, test w trudnych warunkach dookoła, także tutaj jeśli chodzi o doświadczenie, Michał Cieślak bryluje. Ale też trzeba pamiętać, że Makabu jest zawodnikiem o innych warunkach fizycznych. Mimo że dobry, mimo że prawdziwy kozak z dobrego, wysokiego, światowego poziomu, to warunki fizyczne i styl walki na tyle odbiegają, że jakby bezpośredniego przełożenia na doświadczenie akurat w tym aspekcie nie będzie.
Byliśmy troszeczkę wkurzeni po tej misji Kongo, tym wszystkim, co działo się w Kinszasie po walce z Makabu. Pytanie, czy po tych 20 3, 4 miesiącach, 5 miesiącach. My jesteśmy, Michał Cieślak, jego sztab jest lepszy i mądrzejszy o tamto doświadczenie. Czy to wspomogło? Bo wiemy, że dwie walki wygrane w ostatnim czasie, ale pytanie, czy ta Kinshasa nie dała przypadkiem najwięcej?
Na pewno doświadczenie pomaga. Doświadczenie pomaga do momentu, w którym pięściarz jest w prime, do momentu, kiedy pięściarz jest silny fizycznie, szybki, zdecydowany, odporny na ciosy, czyli taki, jaki jest w tej chwili Michał Cieślak, bo później to doświadczenie ma drugorzędne znaczenie. Pozwala czasem przetrwać w pojedynku, ale w trudnych walkach nie pozwala wcale wygrywać. Michał Cieślak to doświadczenie ma, o którym wspominałeś, a jednocześnie jest taki gotowy na to fizycznie i psychicznie.
Powiedziałeś na sam koniec, powiedziałeś tylko o tym sędziowaniu. Boimy się czegoś tutaj, bo rywale Okoliego jak padali, to byli bardzo szybko liczeni. Głowacki, gdyby był tak szybko liczony z hukiem, to na pewno by nie wstał, a wstał w Stanach Zjednoczonych. Pytanie, czy boimy się tego, że to liczenie do 8 będzie trwało troszeczkę krócej niż na ringach, na neutralnym terenie, może tak?
Zawsze się boimy. Oczywiście jest wyznaczony przez Federację WBO, na przykład Leszek Jankowiak, do tego, żeby sędziować to pojedynek na punkty. Jest sędzia neutralny, jest sędzia angielski, ale wiemy, jak to w praktyce bywa i myślę, że tutaj sędzia ringowy, który ma ogromne znaczenie, może przeszkodzić, ale tak jak powiedziałem, nie musi, bo jeśli promotor tej gali Eddie Hearn zreflektuje się, że to nie musi być do końca tak, że musi wygrywać tą walkę Okolie, że Cieślak może przynieść mu jakieś korzyści, jeśli nawet będzie mistrzem świata, to może być to wszystko uczciwie rozegrane.
Na koniec, króciutki typ po tym, co widzieliśmy dzisiaj, bo Michał uśmiechnięty, Eddie Hearn zszokowany, Lawrence Okolie gdzieś tam troszeczkę uciekał wzrokiem, miałem wrażenie, nie chciał tego face to face przedłużać. Jak ty to widzisz?
Michał Cieślak, dominacja przez co nieznacznie na kartach punktowych albo przez techniczny nokaut w końcowych rundach.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.